Siema ziomeczki. Już chyba w drugim odcinku z serii z Minecrafta. Jak widzicie, troszeczkę tu się pozmieniało. Telewizorek, obrazy naokoło niego. O, i tutaj mamy telewizję. Tutaj łóżeczko, trochę daszek się tutaj zmienił. Tu się przypala szkło, ale to już się przypaliło. No, tutaj jest taki taras, tutaj sobie usiądziemy. Czekajcie jeszcze. Lepiej tutaj. Okej. <clears throat> O, i tak to wygląda. Dobra, myślę, że możemy już zaczynać. Co by w tym odcinku, co bym w tym odcinku mógł zrobić? Yy, poczekajcie, trochę tutaj to poprawimy w środku, jak to wygląda. Tutaj nie. O. I tutaj, i tutaj. Okej, może to lepiej trochę. O, taki telewizorek na, na drzewie. No widzicie, tutaj mamy takie fajne górki. Trochę diamentów pozdobywałem na siekierę, łopatę i kilo. Tam chyba jeszcze mam w skrzynce, ale to nie wiem. O, nie mam, tylko dwanaście golda i ironu dwadzieścia dwa. Dobra, myślę, że trochę tutaj teraz pobudujemy. Tutaj. Trochę to zróbmy inaczej, bo to jest na razie tylko ludzie. Tutaj dach taki piękny. Dobrze. Drzwi tam chyba zrobimy, żeby się zombiaki nie wbijały. Szkło się przyda. Okej. Tutaj postawimy szkieł. Tutaj szkło. Okej, to jest takie. Teraz jak to jest tutaj wyglądać? Może tutaj postawimy drewienka. Okej. Okej, a tutaj... Trzeba, myślę, że będzie ładnie wyglądać. Nie umiem już tak ładnie budować, ale jakoś tam buduję. Okej, tak. Tutaj musimy jeszcze to zmienić na drewienko zwykłe. O, i to tak wygląda. Może trochę fajniej. To trochę obkopiemy. Może jakąś farmę dzisiaj zrobimy.
Że już w pierwszym odcinku taki fajny domek. Znaczy w drugim. O i teraz muszę to zrobić. O. O, tak coś. Może to jakoś wygląda. Dobra, idziemy po drewno. To tam na górze. To jest ten tarasik. Taki daszek, no. Ten, ten, ten domek z tyłu nie wygląda za ładnie, ale może być. Dobra, myślę, że później w następnym odcinku pójdziemy na zbiory. Bo już właśnie trochę się itemki kończą. Okej, jak to wygląda? O, to się zniszczy. Postawię tutaj to. Skończyło mi się. Hmm. Dobra, przepalimy szybko. Dobra, przepalimy się. I tu postawimy teraz szkiełkę. Las zaraz się postawię jeszcze. Mm. Dobra, trzydzieści cztery, starczy, starczyć powinno. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Powinno być takie dwa. Czyli okej, tak coś. No, tu takie te postawimy. No, znowu zabrakło. Hmm, żeby tu pójść. Nie wiem, gdzie to jest jakiś taki pobliski lasek. Dobra, poszukamy tego. pięć minut dopiero, tak wiecie. Hmm, hmm, hmm. To jest jakieś drzewko.
Okej. Okay. Musimy coś zjeść. <clears throat> Sorry, że taki humor dziwny, ale wiecie. Tak mam. Po szkole. Zmęczony jestem, a nagrywam po szkole, żeby te, żeby się postarać uzupełnić te odcinki wszystkie. <clears throat> To wiecie. Jakoś daję radę na, na razie. Szkoła, trzeba się uczyć. Ja mam po siedem godzin dziennie. E, to wiecie. O, to tak wygląda. Nawet fajnie to wygląda, się fajnie się prezentuje to. Jak byście widzieli na moim kanale, to pojawiają się różne odcinki ze speed parkourów i ta seria mi jakoś wychodzi. Ale nie jest często ona na moim kanale. No nie za bardzo często, ale jest. Okej, tak. Hej, tak. Jak to wygląda? Dobra. Idziemy po tamto, bo już się chyba przepaliło trochę.
I do it for love.
Dobra, siedemnaście stona.
Yeah.
Myślę, że starczy.
Uh, I do it for the love, for the love.
O, trochę więcej tego.
Yes, I do.
Powinno starczyć.
So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat and get the mic check. All the levels right. And if it's good, then I'll be here for several nights.
Pobudujemy, myślę. Będzie ładnie wyglądać.
Cause the only thing I need is a strong supporting team.
O, nawet jednego zabrakło.
The most important thing that helps supporting my dream.
Albo nie. To wrzucimy już
And I can't forget my family, helping keep my sanity no matter what I do.
tutaj już.
I know they'll always stand for me. No matter what I do, I know they'll always stand for me.
Jeden stron.
I do it for love. Yeah.
Dobra, cztery strony.
Uh, I do it, I can only do me.
Tutaj.
That's all I know. Dodge the difficulties and take life slow. And if I ever slow up, you know I always show up. It's still the same old me, even even if I blow up.
Okej, tak coś. Myślę, że to nawet fajnie się prezentuje.
Love is what I do it for. Love is why I'm rapping. Love is the main reason for how all this happened.
Tutaj tak coś zrobimy jeszcze.
Love for all my fans, love for all the shows.
Zrobimy to. Okej. Myślę, że wystarczy.
Got love for all my memories, no matter where I go.
No, o, nawet fajnie wygląda jeszcze tak.
Even if I'm out to nothing, I know there's always something.
Idziemy to zniszczymy na górze.
It's not a fitness test, but it'll always keep me running.
Nie wiem, trochę za dużo.
One good thing about music, when it hits, you feel no pain. So I keep it close to me, make sure it never goes away.
Dobrze.
Uh, from the start, I knew it in my heart.
Też.
If I made one person happy, then I know I did my part.
Okej. Jeszcze tutaj jakiś dach.
Now, if I stay into it and people dig the music I put on for my cities, and know I always do it for love.
Trzeba wymyślić. Myśleć. Dobra, jeszcze idziemy po klocki.
Yeah. I put on for my cities, and know I always do it for
Tego.
O, wystarczyć. Tak.
I do it for love.
Teraz już. O, teraz ten daszek tutaj to chyba zrobimy tak. Okej. Też fajnie będzie wyglądać. Nie wiem, co ja tutaj to postawiłem. Okej, tak. Tutaj takie coś będzie wystawać, takie będzie. Okej. Niszczymy. O, i myślę, że to nawet fajnie wygląda. Idziemy się przespać szybko. Chwila bloku. Gram na normalu. <clears throat> A jeszcze nie ma nocy, to już poczekam. Jest już. No to jak się powinno już być. To tutaj okienek porobimy się przydadzą. O, takie musi być. Co jak przylaży, to naprawdę. <clears throat> Dobra. To okienka się przydadzą. Nie wiedział, czy... O, już idziemy spać. Okej. O, i teraz fajnie to nawet wygląda. Trochę to oświetlę. O. O, tak. O, tu jest takie coś, takie, takie fajne nawet. Fajnie to nawet wygląda. Okej. Tu jeszcze drzwiczki zrobić. O, nawet fajnie to się prezentuje. Z tej strony. Okej. Teraz drzwi. Szkoda, że jeszcze nie zrobili tak, że mogły być drzwi na przykład dżung-, dżunglowe, jak z dżunglowego drewna. Szkoda, że jeszcze tego nie wymyślili w Minecrafcie. To bardzo mi nie pasuje. Bo tak to fajnie by wyglądało. Tutaj coś się będzie zamykać. O, i tutaj też możemy dostać. Żaden potworek tam nie wejdzie. No. I to wygląda tak. Na razie ten nasz domek. Tu jest taki taras. Tarasik taki można powiedzieć. Jeszcze zrobimy chyba do tego tarasu takie fajne drzwi.
To... O. Tu jest takie okienko, to już to robiłem, telewizja to już mówiłem. Tutaj stoliczek. O, i to tak wygląda. No, i to myślę, że zaraz będziemy kończyć. Dobra, te drzwi to trochę inne, nie mam, mam pomysł zrobić. Okej, okej. Jak to wygląda? Nie. A, bo tu się ten... O, tak? Nie. Jak to wygląda? Tak. Tak. Nie. Nie. No, chyba nie. Albo można i tu tak. Tak. I tu to. Myślę, że w następnym odcinku będzie farma zboża automatyczna. Ale to muszę najpierw materiały pozdobywać. Chyba mam jakiś redstone. No, mam redstone'a, to ja porobię pistony, pozdobywam trochę poza odcinkiem. I myślę, że już będziemy kończyć. Narka i cześć. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, ziomeczki. Odcinków będzie więcej. Zapraszam na Facebooka, dyszka kropka p l. Zaprasza i na Twitcha, dyszka kropka p l live zapraszam. Narka.